Zadanie dwudzieste dziewiąte. Wszystkich liczb naturalnych czterocyfrowych parzystych. Czyli mamy liczbę czterocyfrową, czyli mamy cztery jakby miejsca do uzupełnienia, w których w zapisie dziesiętnym występują tylko cyfry dwa, cztery, siedem jest. Jeżeli to ma być cyfra parzysta, to na cyfr jednostki, wartością jednostki, cyfrą jednostki takiej liczby musi być dwa lub cztery. Czyli tutaj mamy dwie opcje do obsadzenia, dwójkę lub czwórkę, a na pozostałych miejscach nie mamy zera, czyli w tym miejscu może być jedna z trzech cyfr, jedna z trzech cyfr i jedna z trzech cyfr, czyli takich możliwości jest trzy razy trzy razy trzy razy dwa, no bo na końcu mogą być tylko liczby parzyste, a ich jest tutaj dwa lub cztery, czyli są dwie. trzy razy trzy, dziewięć razy trzy, dwadzieścia siedem razy dwa, pięćdziesiąt cztery jest odpowiedź C.